Film Bestia. Są niby widoki z Afryki, ale bardzo, bardzo za małe, jakby ich nie było. Niby muzyka jest, ale w ogóle jej nie słychać. Aktorzy niby grają, ale bardzo kiepsko. Ten film to jest kolejny hollywoodzki gniot. Naprawdę. Nie idź na ten film, chyba że naprawdę, naprawdę nie wiesz, co ze sobą zrobić. I ten, no nie jest to już absolutnie totalna chała i tandeta jak ostatnie filmy, typu Nie czy Wrobiony. Natomiast uwaga, po pierwsze, można siedzieć i się, i się zastanawiać, czemu mają do zabicia e, zwierzę i czemu pistolet e, nie, nie zadziała, czemu myśliwy nie umie trafić z odległości dosłownie o tyci tyci takiej, czemu w końcu cała armia żołnierzy uzbrojonych w karabiny maszynowe również nie może trafić, nikt nic nie może zrobić, a ranne osoby są po prostu jak sparaliżowane albo zupełnie sprawne. Więc jest masa nieścisłości po prostu, jest to film po prostu jak, jak dla dzieci z, z przedszkola, no. Ale można powiedzieć coś dobrego. No scena walki na końcu jest dobra, ale co z tego, jak trwa raptem kilka, może naście sekund. I jakby, no powiedzmy, że jest tam jakiś niby, jakaś niby puenta do tego. Jest to film żenująco płytki, ckliwe dialogi, za chwilę tylko are you okay, are you okay, are you okay? Trzymajcie się z dala, trzymajcie się z dala, trzymajcie się z dala, be careful, bądź ostrożny, bądź ostrożny, bądź ostrożny. No co to jest w ogóle za film, co to za film, tam nic się nie dzieje. Żal, żal, że w ogóle coś takiego puszczają w kinach. Lepiej iść jeszcze raz na dobry film, Top Gun, Elvis Presley, czy coś naprawdę zrobionego z kunsztem.